Dzień dobry, dzień dobry, witajcie na moim kanale, kochani. Dzisiaj zrobimy sobie czytanie na maj, jeżeli chodzi o miłość. Zobaczymy sobie, co karty chcą nam przekazać, jakie energie będą się przedstawiać w miłości. Zobaczymy, co tam u Was w uczuciach, co tam w trawie piszczy, co tam słychać w relacjach. Będzie to czytanie, kochani, ogólne, nie z każdym będzie rezonowało oczywiście. Bierzcie ze sobą tylko to, co z Wami rezonuje, resztę odrzucajcie. Dzisiaj zrobimy czytanie dla Skorpiona. Na samym końcu rozkładu postawimy sobie, wybierzemy sobie kartę wyroczni jako zwieńczenie, zwieńczenie tego rozkładu lub jako kartę radę. Zobaczymy, jak się będzie sytuacja przedstawiać. Dobra, moi drodzy, lecimy. Skorpion, maj, miłość. Co w miłości u Skorpiona? Hmm? Hmm. Co ja, to, co ja Wam tu, kochani, mogę powiedzieć? No jakaś zmiana się do Was e, zbliża lub już następuje. Hmm. Jakaś, kochani, zmiana Waszego życia miłosnego. Dostaliście, kochani, jakiegoś olśnienia. Może pojawiła się trzecia osoba w, w związku i Wy dokonujecie cięcia, kochani, Wy dokonujecie cięcia Waszej relacji. Odcinacie to od siebie. Zaczynacie coś nowego. Otwieracie nowe drzwi. Stawiacie na siebie, kochani. Jest jakiś nowy początek. Stawiacie, kochani, na siebie. Mhm. Może być też tak, że mm, wy odchodzicie z związku na poczet tej trzeciej osoby, bo wy kogoś poznaliście, tak? I odcinacie od siebie stary związek. No. Lub może być też tak, że dowiedzieliście się o, o tym, że partner poszedł, yy, że go za bardzo emocje poniosły, tak? I wy dostaliście po prostu takiego kopa w tył i stwierdziliście, nie, tak być nie może, ja już rezygnuję, ja idę w nowe, ja idę w lepsze. No.
Tak, kochani, tak to widzę. Yy, idę ku yy, szczęściu, ku yy, zadowoleniu, ku spełnieniu. Chcę mieć rodzinę. Może po prostu było tak, że partner, z którym byliście, yy, nie chciał, nie chciał dzieci. Tak może być też tak. Nie chciał powiększania rodziny. A wy tych dzieci chcecie. Wy chcecie powiększania rodziny. I decydujecie się na odejście z kimś innym, tak? I założenia sobie nowej rodziny. Pełnej rodziny, tak? Jak zwał, tak zwał. Tak, kochani, też może być. Mm. No macie, kochani, konflikt wewnętrzny. Czujecie taki konflikt wewnętrzny, czy aby dobrze, aby dobrze zrobiliście, tak? Ale żeby, kochani, zacząć coś nowego, trzeba zakończyć coś starego. Pozamykać stare drzwi, pozamykać stare sytuacje, żeby mogło ruszyć nowe. Mhm. I wy, kochani, pójdziecie w to nowe. Chociaż szarpiecie się wewnątrz niesamowicie, ale wy w to nowe pójdziecie. Mhm. I poczujecie taki rozkwit samego siebie, tak? Rozkwit, kochani, yy, was na nowo. Jakieś nowe drzwi przed wami się otwierają. Mówię, może być tak, że yy, dowiedzieliście się o trzeciej osobie w związku i to utwierdziło w was, dostaliście takiego olśnienia, takiej, takiego po prostu połączyliście kropki, tak? I stwierdzicie, nie, tak dalej być nie może. Ja chcę żyć w inny sposób i odchodzicie w nowe. Lub może być też tak, że w waszej relacji osoba, z którą byliście, nie chciała powiększenia rodziny, a wy chcecie. Dlatego wy decydujecie się na odejście z kimś innym. I zamykacie ten, y, zamykacie stary, y, zamykacie pewien etap swojego życia. No, bo to też jest zamknięcie jakiegoś cyklu, dokończenie jakiegoś cyklu, kochani. Świat, karta świata przedstawia nam dokończenie jakiegoś cyklu, otwieranie się zupełnie czegoś nowego. No, zamykacie pewien etap waszego życia. Mhm. I idziecie w nowe. Idziecie ku, lep- ku spełnieniu, ku miłości, ku radości, tak? Ku szczęściu. No. Tak to, kochani, widzę. Mimo tego, że macie w sobie to takie rozdarcie, tak? Macie ten taki, taką rywalizację, taką, taki konflikt macie w sobie, tak? Że gdzieś tam zawsze jakiś sentyment zostaje. Ale małymi kroka, krokami wy w sobie to pokonujecie i idziecie, i idziecie w nowe. No. Lub po prostu jest tak, że wy rywa-, rywalizowaliście w związku o waszego partnera, partnerkę, tak? Z osobą trzecią. I powiedzieliście dość.
Odcinacie od siebie stare, y, odcinacie od siebie te, ten związek, który się zakończył i idziecie ku lepszemu, ku nowemu. Mhm. Tak też, kochani, może być. No tak. Czuliście się jak w klatce troszeczkę. No, to was tak ciągnęło w dół. Mhm. Wy teraz, kochani, odzyskujecie samego siebie. Odzyskujecie szczęście, swobodę i chęć do życia. No. Nowy początek przed wami się pięknie klaruje. Coś nowego. Hmm. Czego dotyczy sytuacja, kochani, wy będziecie wiedzieć najlepiej. W każdym bądź razie jest zakończenie jakiegoś etapu w waszym życiu. Zakończenia, może to być zakończenie relacji, zakończenie związku, zwieńczenie tego, te, tego. Może być, kochani, też tak, że niektórzy się z was rozwodzą. Hmm? I zamykacie ten etap za sobą i idziecie w nowe życie. Też tak, kochani, może być. Postawiacie kropkę nad i. No. Może tak, kochani, być też. Zobaczymy sobie kartę wyroczni. Co nam chce po powiedzieć karta wyroczni dla Skorpiona. Mojry. Dobra, czytam wam. Gdzie mamy te Mojry? Tutaj mamy. Inni, inni ludzie są jacy są. Nie możesz ich zmienić. Wyzwaniem jest zaakceptowanie ich takimi, jacy są, a nie próba dostosowania ich do własnych potrzeb. To czas, aby przyjrzeć się, w jaki sposób próbujesz kształtować ludzi, aby pasowali do twojego poglądu na to. Jacy powinni być, abyś mógł pod, podtrzymać z nimi relacje i uniknąć dyskomfortu. A jeśli to, kim oni są i cokolwiek dzieje się między tobą a nimi w tej sytuacji jest doskonała z perspektywy ducha, teraz jest czas, aby zaakceptować to, czego nie możesz zmienić. No widzicie, kochani, pewnych rzeczy w waszej relacji nie dało się niestety zmienić i trzeba było to odciąć. No. Nawet jeśli to oznacza, że w geście szacunku dla siebie, ducha i drugiej osoby odejdziesz. No widzicie, kochani, czyli to jest potwierdzenie tego, co ja wam powiedziałam. Kochaj bezwarunkowo, ponieważ każdy, każdy z nas odbywa swoją własną podróż i nie możemy wyznaczać kierunku drugiej osobie. Miej świadomość, że ten związek jest rzeczywiście wam pisany i pozwoli ci ewolu- ewoluować w lepszą wersję siebie. No, ten związek niestety, <clears throat> ale musiał się zakończyć, ponieważ wy nie czuliście się sobą, moim zdaniem.
Mhm. Wy, kochani, nie czuliście się sobą. Teraz jest czas na postawienie na siebie. No, na odzyskanie siebie. Na poczucie, że żyję. Takie mam, kochani, wrażenie. Ale czego dotyczy sytuacja, to każdy będzie wiedział najlepiej, tak? Mhm. Mam nadzieję, kochani, że w czymś Wam to pomogło i odpowiedziało na pewne pytania. Życzę Wam, kochani, wszystkiego dobrego i do usłyszenia.